Jeżeli idzie o nowy system płatności na naszych drogach, to uważam, że błędem było rozpoczęcie takiego kombinowania wokół tego systemu, który został zbudowany w 2011 roku. Państwo tutaj właściwie z każdym rokiem ponosiło kolejne porażki. Zdecydowało się na początku ogłosić przetarg na nowy system. Ten przetarg nie wyszedł. Przekazało ten system do Generalnego Inspektora Transportu Drogowego, który miał stworzyć ten system od zera. To też się nie udało. Trafił ten system w końcu do Krajowej Administracji Skarbowej. No jest tu takie podrzucanie kukułczego jaja i to może byłoby śmieszne i zabawne, gdyby nie to, że to jest system dotychczas bardzo szczelny, który przynosił nam około 2 miliardy złotych rocznie i były to pieniądze, które kierowaliśmy w całości na utrzymanie dróg. A więc ten fragment życia drogi, który nie może być wspomagany przez środki unijne. Dzisiaj z takich nieoficjalnych informacji wiemy, że wpływy za rok 2021 będą około 40% mniejsze. Czyli 800, być może nawet ta kwota dojdzie do miliarda złotych. Oficjalnie oczywiście Krajowa Administracja Skarbowa mówi, że wpływy są mniejsze, bo są promocje po to, żeby kierowcy przenosili się do nowego systemu, że jeszcze jest taka pewna faza testowa, w związku z tym nie ma karania kierowców. Natomiast trzeba sobie jasno rzeczywiście powiedzieć, że ten system, aplikacja dla kierowców samochodów ciężarowych póki co nie działa. Jest to też złe rozwiązanie z takiego punktu widzenia, jakim jest bezpieczeństwo, bo ta aplikacja wymaga cały czas naszej atencji, sprawdzania, czy wszystkie kontrolki się świecą, czy ona rzeczywiście działa, nie ma przerwy w dostawie do internetu, do systemu GPS. No i to pomijam, że jest niebezpieczne, ale przede wszystkim jest niezgodne z przepisami, bo nie powinniśmy się bawić telefonem, a do tego ta aplikacja nas zmusza. Ze względu na to, że nie ma instrumentów do budowania tych urządzeń samochodowych, no, nie wszyscy mogą się absolutnie w nie wyposażyć. Ten proces wyposażenia pewnie potrwa 1,5 roku. No, pytanie, czy tyle będzie trwało to umowne testowanie systemu. Od 1 grudnia rzeczywiście bramki znikają w tym sensie, że będą podniesione, także kierowcy muszą się wyposażyć w jakiś nowy sposób płatności. No i znów jedyny kraj, Polska, na świecie, który dla samochodów osobowych właśnie wprowadza aplikację, która będzie pozwalała, no tak się mówi, oczywiście rząd zaprzecza, śledzić ten samochód. Jeżeli zapomnimy jej wyłączyć po zjechaniu z tego odcinka, ona nadal będzie działać i będzie sprawdzać, gdzie aktualnie nasz samochód przebywa. Mówimy oczywiście też o zamiennych takich formach jak bilet elektroniczny czy bilet papierowy. No, póki co konia z rzędem temu, kto powie, na jakich stacjach będzie można te bilety kupić. Całe szczęście, że państwo poszło w ostatniej niemal chwili do głowy i już podpisało z jedną firmą, która dostarcza aplikacje między innymi do płatności na autostradach prywatnych, żeby także ta aplikacja mogła funkcjonować. Mam nadzieję, że wszystkie aplikacje obecne dzisiaj na rynku zostaną do tego dopuszczone, bo one są po prostu proste. Nie są tak skomplikowane i tak nieprzyjazne jak ta aplikacja, którą proponuje państwo, a bez dostępu do takich alternatywnych form płatności, no, bylibyśmy niejako zmuszani do tego, żeby instalować się właśnie w aplikacji państwowej, która, tak jak powiedziałem, rodzi pewne obawy ze względu na śledzenie naszego przemieszczania nie tylko po odcinkach płatnych państwowych, ale także poza nimi, jeżeli oczywiście nie zdążymy jej wyłączyć.